No, chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć o ważnej rzeczy, której do tej pory jeszcze nie wspomniałem, że woda opływowa, która opływa tą membranę, wychodzi na zewnątrz, no ona jest w zasadzie, to się nazywa tak zwana woda opływowa i normalnie usuwa się ją, że tak powiem, do ścieków, czyli ona sobie płynie tym wężykiem. Tu Państwu pokażę, którędy ona płynie. Płynie sobie tym wężem właśnie. To jest ogranicznik przepływu, żeby przepływ, czyli zbyt dużo wody nie lało się, bo ten ogranicznik przepływa, ile tej wody ma płynąć i odpływa sobie tym kabelkiem do ścieków, tak? Natomiast to, co ja Państwu proponuję, ze względu na to, że konstrukcja tego urządzenia, czyli zawór czterodrożny, ten element, który tutaj jest, odcinający w zasadzie przepływ tej wody odpływowej, on odcina przepływ wody płuczącej, kiedy baniak się napełni, kiedy już jest pełny, kiedy już nie trzeba membrany odpływać, wtedy ten zawór czterodrożny porównuje ciśnienie w baniaku, ciśnienie w instalacji wodnej i odcina wypływ tej wody płuczącej, no bo ona nie może się lać w nieskończoność. Na czym sprawa KNIF polega? Na tym, że ten zawór no, jest produkowany przez Chińczyków, on kosztuje 15-20 zł, ale potrafi się dość często zepsuć i w momencie, kiedy ten zawór się zepsuje, to nie odcina tej wody płuczącej, ona cały czas, cały czas, cały czas się leje wtedy do ścieków właśnie do kolanka, tak? Tędy sobie idzie, leci ta woda płucząca do kolanka i w zasadzie się nigdy nie zatrzymuje i no i może być taka sytuacja, że w przypadku, kiedy ten zawór czterodrożny tutaj się zepsuje, no to no, parędziesiąt metrów sześciennych przez miesiąc, dwa wyleje się do ścieków, czyli do studenki ściekowej w zasadzie i nie mamy na tej kontroli, bo nie wiemy, czy ten zawór czterodrożny pracuje, czy nie. Dlatego to, co wymyśliłem, to wyprowadzenie tego, tak naprawdę tego kabelka, wyprowadzenie go tutaj, ten czerwony kabel do góry do zlewu, tak jak tutaj jest pokazane. Wyprowadzam go do zlewu Czyli wyciągam ten kabel do góry, obciążam obciążnikiem. Te obciążniki mogą być różne, albo kawałek jakiejś nierdzewnej rurki, albo końcówka z takie do węża, mosiężna do węża i ta woda, która tutaj właśnie leci sobie tej płucząca membranę, resztki tej wody jeszcze sobie kapią i ją mogę używać do mycia, do napełniania. Tu odkręcę na chwilę ten zawór, zobaczymy, aż się zawór czterodrożny uruchomi, więc muszę trochę wody upuścić z baniaka i w tym momencie zaczyna się lać woda właśnie płucząca. Z prawej strony tu mamy wodę czystą, a z lewej wodę płuczącą. I w momencie, kiedy zakręcę tą wodę czystą, tą z prawej strony tutaj, jeszcze przez jakiś czas będzie się lała woda płucząca, aż zawór czterodrożny wyrówna ciśnienie i wtedy, tak jak przed chwilą, ta woda przestanie lecieć. W momencie, kiedy wyprowadziłem ją do zlewu, mogę tą wodą sobie myć garnki, więc nie wiem, jak się to zakręca. O, zakręciłem tutaj, zakręciłem, jak gdyby zatkałem zlew i napełniam sobie tą wodą zlew. Używam tą wodę do mycia, ponieważ ona jest tylko troszkę bardziej brudna niż ta woda oryginalnie w kranie. Mogę ją użyć do mycia. Ale tak jak mówię, najważniejszym elementem jest to, że widzę, że ta woda przestaje lecieć i to zabezpiecza mi przed dopłatami za wodę, przed ogromnymi dopłatami za wodę. Co jeszcze warto zrobić, to dobrać ten filtr przepływowy, ten tutaj wody odpływowej na tyle, <clears throat> żeby ograniczyć przepływ tej wody na tyle, ile licznik nie jest w stanie wykryć, że tak powiem, ponieważ te liczniki mają pewną ograniczoną czujność, ograniczony przepływ i zazwyczaj jest to tego typu przepływ. Ja spróbuję tutaj wyregulować. O, wydaje mi się, że takiego przepływu te liczniki już nie wykryją, a to wystarczy do opłukania tej membrany, czyli z tego wynika, że będziecie Państwo mieli w zasadzie wodę za darmo, a ta woda, która idzie tutaj w odpływ, może być użyta do podlewania kwiatów, do mycia, tak jak tutaj, o tu już nam się woda zbiera, całkiem sporo tej wody jest, a widzieliście Państwo, ile ja tam wylałem, całkiem niewiele wody wylałem, a ona jeszcze się leje. Można tą wodą prać, myć, No i robić inne czynności, używać do ogrodu i tak dalej, i tak dalej. To są elementy, na które należy zwrócić uwagę, także dziękuję i miłego montażu. Do widzenia.